Cześć, cześć, cześć. Z tej strony Maja W i witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale. Y, tak więc, teraz Oliwia daje Odynkowi jabłuszko z płaskiej ręki. No.
Jak pyszno?
Y,
Byłobyś dobrym konikiem, prawda?
ja w ogóle dzisiaj spałam u Oliwii, prawda?
Tak.
I u niej się śpi najlepiej na świecie. Po prostu tak było wygodnie mi. Byłam u niej na nocce, a ona też u mnie była na nocce. Skakanka.
Tak, dokładnie.
W ogóle Odynek dzisiaj bardzo był grzeczny z Oliwią na jeździe.
No, ty zawsze jesteś ze mną grzeczny.
Ładną parę stanowiliście.
Skakałem pięknie. O matko, ej, patrz, on ma tu rozjaśnione też włosy takie.
Jak wicher. Wicher!
Następnym razem ci dwa jabłuszko przyniosę, tak? Tak, dwa jabłuszko przyniosę. Nie, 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 nie. Smaczki ci może przyniosę, tak? Właśnie, a propos smaczek. Junia? Nie bądź na mnie zła.
Lila.
Nie bądź, że cię zostawiła. Dla Odyny.
A ja dzisiaj byłam na tym małym diabełku. Tak. Ym, I ogólnie ja wystraszyłam się na niej galopować. Szczerze mówiąc, się bałam na niej galopować. Naprawdę, przyznaję się. I to też moja była wina, że ja się pochylałam na niej. Pochylałam się, bo się bałam. I jak ona czuła, że ja się na niej pochylałam, to ona zaczynała wierzgać. Tak? Bryki były. I po prostu tak mi podskaki... O, już poszła. <laughs> Tak mi podskakiwała, że tak na czterech nogach, wiecie, tak, tak podskakiwała, o, na czterech nogach. Yy, I po prostu... Yy, dlatego wam nic nie nagrałam z jazdy, bo dobre, co było tylko na tej jeździe, to sa- na samym początku, jak kusowałam przez drążki. I dlatego dzisiaj nie było galopiku. Tak nie galopowałyśmy. No, yy, włączę wam tu y, latarkę, bo pewnie nic nie widzicie. O, to jest... Y, no, musisz już jechać, Oliwia.
Tak, ze świata. Tak.
Mm, to żegnaj, Oliwia.
Nie całuj Odyna.
Co?
<laughs> Nie całuj Odyna.
Dobra. Dobra, więc y, jazdy też pewnie nie będziecie mieli wklejonej. I w ogóle nie wiem, czy mi się opłaca tego vloga wstawiać, bo w sumie nic już ciekawego nie będziemy robić.
Na razie, cześć.
Pa, ciocia! No, więc nic się po prostu już nie opłaca robić. Więc Mars jest też na jeździe. Nie mam dla niego bananka, bo spałam u Oliwii. Yy, I jedyny bananek jaki był, to taki trochę już taki ten. Papka się z niego zrobiła podczas drogi. Więc po prostu no, nie wiem. Trzeci vlogmas jest taki trochę nieudany. Ale za to mamy śnieg. Mogę wam pokazać, jaki mamy śnieg. To jest cały śnieg. Tam się ciągnie też śnieg i tu jest też śnieg. I a propos, był taki temacik jeden.
Czy Mars ma dziewczynę? No, jako takiej dziewczyny to nie ma, ale taka jedna klacz mu się podoba. No i po prostu, nie wiem, Marsik. Nie ma go tu, jest na jeździe. Nie wiem, no. Jeszcze wam później może coś tam dogram. O, tango ma. Y, nie, to jest Tiersk. Przepraszam. Jesteś Tiersk, tak? Tiersk. To jest mały piorunek, czyli poker, który tak szybko biega jak piorunek. Pip, pip. Y, tu jest Jankes, Jankes. Tutaj sobie pieski idą. Okej. Więc jakiś koń załatwił potrzebę fizjologiczną. S-, ym, tu jest jakiś konik, tam też jest konik. I tu jest konik. No i w sumie to Jankes. Nie, to nie jest Jankes. Ja nie wiem, jak ty masz na imię. Ty masz jakoś na imię? Tak, mam. No, yy, dobra, bezimienny. <laughs> Nie no. Patrzcie, jaki ładny uwiąz w ogóle ktoś ma. Yy, I tutaj mamy tak. Yy, szczotkę, Brytana i nutkę. I teraz sobie jedziemy. Ogólnie cała jazda na liście, to tak jak już mówiłam, ja się pochylałam. Yy, I dlatego ona czuła, że ja się pochylałam i dlatego zaczyna brykać, bo ja się bałam strasznie galopu na niej, bo po prostu yy, ja widziałam po prostu, bo ona patrzyła się na inne konie, jak one galopują i ja myślałam, yy, że ona też tak fajnie będzie galopowała, ale jak próbowałam na niej zagalopować, to ona tylko kłus, wiecie. No i po prostu dlategoż, dlatego też ym, ona właśnie jak się patrzyła na te konie, co galopują, to ona też chciała, bo ona jest taka energiczna. Tylko po prostu ja nie chciałam za bardzo, no bo się bałam. Yy, I dlatego się pochylałam i ona wtedy zaczyna brykać. I jak do środka wjechałyśmy, żeby inne konie miały też czas na zagalopowanie, to po prostu, n-, no tak właśnie podskoczyła, tak jak wam wcześniej mówiłam, na tych czterech nogach, tak do góry. Mm, ale może następnym razem na niej będzie lepiej. Trzeba też próbować na różnych koniach. W ogóle...
O, ja, zobacz, zobacz, zobacz na to, co jest.
Wow. To jest autostrada.
Policja. Ciekawe, co to za transport.
Nie no, ile policji.
W ogóle mm, zapomniałam poduszki od Oliwii, więc teraz musimy pojechać do niej po tą poduszkę, bo jak u niej spałam, to brałam swoją. No więc, no, musimy do niej pojechać. W ogóle popatrzcie, ile śniegu napadało. Dużo śniegu bardzo napadało. I w ogóle patrzcie, jakie fajne drzewo ma Oliwia koło domu, takie na środku wielkiego pola. Jedno drzewo na środku takiego wielkiego pola. Dobra, chillówka. Czekamy sobie. W ogóle mój outfit. To tak, te, bry, ym, te spodnie takie bryczesowate. Takie spodnie mam. Po prostu to nie są zwykłe bryczesy takie, tylko to nawet nie są bryczesy, to są po prostu ciepłe spodnie, leginsy takie bardzo ciepłe, żeby mi było ciepło. Yy, buty, które było...
No cześć, co tam dzwoniłeś?
Buty są z Cavaliero, z um, Horse and Pony. I jest kurtka, która w sumie nie wiem skąd ona jest. Taka bezfirmowa chyba.